Dobry wieczór, witam serdecznie. Halina Robaczkowa, prognoza pogody. Otóż w Europie doszło do ciekawego zdarzenia. Dwa niże, jeden z nad Wielkiej Brytanii, drugi z tych szarych ziem spowodował powstanie jednego wielkiego niżu, który dotrze dzisiejszej nocy do Polski. Proszę zaobserwować. Powstał już jeden wyż baryczny, który powstał tutaj na Ukrainie, a ten niż, o którym mówiłam, agresywnie dotrze do Polski. Proszę zaobserwować wygląd tegoż właśnie wyżu. Jest to wyż typowo ukraiński, pijany. Natomiast niż baryczny nadchodzący z nad Niemiec jest bardzo agresywny. Proszę zaobserwować wygląd, jaki przedstawia. Proszę jeszcze raz o pokazanie tego. Powolny, pijany wyż z nad Ukrainy i bardzo szybki niż z nad Niemiec. To będzie miało swój przekład na temperaturę w nocy. Otóż w nocy będzie dochodziło do temperatur takie, jakie są tutaj przedstawione. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że deszcze mają się spodziewać tutaj. Tutaj jeszcze nic o tym nie wiadomo, bo Grunwald jest w pewnej czarnej dziurze, o której nic nie możemy powiedzieć. Temperatura w dzień będzie taka sama, z prostej przyczyny. Chmury i ozon nie pozwala dostać się słońca do Polski. W związku z tym temperatura będzie taka sama, taką już jak Państwo przeczytali w przeciągu tamtejże mapy nocnej. Deszcze będą wszędzie, ponieważ jak są chmury, są te wyże, są niże i są mokre deszcze. I e, tutaj jest jeszcze przepiękna mapa, proszę zapoznać się z, z miastami polskimi. Morał z tej bajki jest prosty i krótki. Jeżeli są takie pogody, taka temperatura, czy takie tutaj możliwe opady, proszę zostać w domu, zjeść obiad, bawić się z dziećmi, zagrać w gry planszowe, czy też nawet malować z bańki. W ten sposób całe rodziny będą wspólnie ze sobą i w ten sposób Państwo będą bardziej szczęśliwi. Proszę wykorzystać ten właśnie czas. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do Urwa Meteo, gdzie będą mogli Państwo posłuchać o tym, jak będzie kształtowała się pogoda dla kierowców, jak i również jakie będą warunki biometeo, bo nie warto mówić o tym, że jutro biometeo będzie niekorzystne. Dziękuję bardzo, Halina Robaczkowa. Dobranoc!